Mam tutaj taką ściągawkę, bez której bym sobie nie poradził. M G, Omoda, Jaecoo, B Y D, BAIC, D F S K, Dongfeng, Hongqi, Bestune, S W M, JAC, Foton, Leapmotor, NIO, Xpeng. Uff. To są marki, które już możecie kupić w Polsce, a ta lista i tak nie jest kompletna, gdyż za chwilę do nich dołączą jeszcze trzy inne firmy z Chin. Tak więc, jak sami widzicie, lista producentów z państwa środka w naszym kraju poszerza się z miesiąca na miesiąc. I ten wybór jest naprawdę duży, ale nie oznacza to, że wszystkie marki z tego worka są warte uwagi. Jak wybrać te firmy, które są najlepsze, które budzą największe zaufanie i przede wszystkim kluczowa kwestia, które zostaną w Europie najdłużej, ponieważ wbrew pozorom z tej listy tylko kilku graczy przetrwa w najbliższych latach. I to jest mój subiektywny wybór marek, które moim zdaniem będą miały największe szanse na sukces, które są najpewniejsze i mają najlepsze produkty. Jeżeli oglądaliście mój materiał z Poznania, to pewnie widzieliście, że mamy tutaj naprawdę szeroki przekrój, ponieważ z jednej strony mamy marki, które działają w Europie już od kilku lat, mają dosyć rozbudowaną ofertę samochodów w różnych krajach, a z drugiej strony mamy firmy, które pojawiają się w Polsce, dostępne są tylko w wybranych krajach i tak na dobrą sprawę nie mają pełnej i oficjalnej dystrybucji. Dlaczego? Wbrew pozorom tutaj musimy wejść bardzo głęboko w tematykę homologacji, różnych norm, które trzeba spełnić i wielu innych wytycznych, które Unia Europejska stawia przed producentami z Chin i przed wszystkimi innymi producentami sprzedającymi samochody na starym kontynencie. Tak więc, co jest najlepsze, co nie jest warte uwagi, które marki przetrwają, a które szybko znikną z Polski? Zobaczcie sami. Nim jednak przejdę do tego, które chińskie marki są najciekawsze i które samochody robią najlepsze wrażenie, musicie wiedzieć jedno. Struktura chińskiego rynku, struktura tych koncernów jest bardzo skomplikowana, ponieważ dzielą się na cztery kluczowe grupy. I pierwszą, najważniejszą jest tak zwana Wielka Czwórka. Do Wielkiej Czwórki zalicza się F A W, S A I C, Changan i Dongfeng. F A W tak na dobrą sprawę właśnie wchodzi na rynek polski, choć w Europie można powiedzieć, że stawia bardzo małe kroczki. F A W odpowiada za Hongqi czy Bestuna, czyli marki, które w Polsce pojawiły się za sprawą Asian Automotive Distribution Center i będą oferowane w ich salonach. S A I C to oczywiście M G, czyli koncern, który na dobrą sprawę Europę ma już mocno obcykaną, wie co i jak tutaj działa i ma coraz lepszą gamę produktów, która przemawia do typowego europejskiego odbiorcy. Changan i Dongfeng to z kolei giganci na rynku lokalnym, natomiast poza Chinami nie odnieśli wielkich sukcesów. Changan na przykład teraz stawia swoje pierwsze kroki w Europie za sprawą Mazdy, z którą stworzył model sześć E, a Dongfeng będzie obecny w Polsce dzięki grupie Autofus, która stworzyła nową spółkę celową, aby importować Dongfengi, Wojachy oraz ten szalony model M-Hero, który jest wielką terenówką, która ma ponad tysiąc koni mechanicznych i oczywiście z elektrykiem, gdzieżby inaczej. Dalej mamy mniejsze marki: BAIC, Chery, JAC i G A C. Te dwie pierwsze są już mocno zakorzenione w Europie, choć Chery można powiedzieć, że jest w tej chwili najsilniejsze, ponieważ mocno rozwija swoją ofertę. Nauczyło się wiele za sprawą spółki joint venture z Włochami, czyli D R Automobile.
I tak na dobrą sprawę teraz, korzystając z tego doświadczenia pozyskanego we Włoszech, wychodzi na kolejne rynki. Oni wprowadzili Omodę, oni wprowadzili Jaecoo, a to nie jest koniec, ale do tego wrócę za chwilę. G A C też debiutuje w Polsce, podobnie jak i J A C, tak więc tutaj dopiero będziemy się przyglądać produktom, które pojawią się na polskich ulicach w najbliższych miesiącach. Kolejną grupą są prywatne firmy. Wbrew pozorom jest ich całkiem sporo, ale mamy tutaj dwóch gigantów. B Y D, czyli niekwestionowany lider w Chinach, oraz Geely, czyli właściciel między innymi Volvo czy Lotusa. Tak więc są to naprawdę silne koncerny, które również będą rozpychały się w Europie i w Polsce. B Y D jest już obecne, natomiast Geely ma się pojawić w najbliższych miesiącach, ale do tego też przejdę za chwilkę. Poza tym jest jeszcze Great Wall i Seres. Great Wall działał w Europie, ale niestety nie odniósł wielkich sukcesów i mocno ograniczył swoją obecność, a Seres, jak sami wiecie, pojawił się i zniknął i wcale mi to nie dziwi, ponieważ ich produkt był delikatnie mówiąc przeciętny. Czwarta grupa to z kolei startupy. Startupy wbrew pozorom są bardzo ważne, gdyż łączą technologię oraz moce produkcyjne innych koncernów. Najczęściej bazują na tym, żeby inne firmy produkowały dla nich samochody. Tutaj mamy na przykład N I O, Li Auto, Xpenga, Leapmotor czy chociażby Xiaomi. No dobrze, wiemy, jakie mamy marki w Polsce, wiemy, jak wygląda struktura rynku, to tutaj przejdę do pewnej rzeczy, która może Was zaskoczyć, ponieważ to wciąż nie jest kompletna lista producentów, którzy pojawią się w naszym kraju, ponieważ w najbliższych miesiącach zadebiutują jeszcze trzy kolejne marki. Tak, trzy. Pierwszą i myślę najważniejszą będzie Chery. Chery, czyli spółka matka takich grup jak Omoda i Jaecoo. Najpierw zaczęli właśnie od linii produktowej, którą opracowano, co ciekawe, głównie na Rosję. Natomiast po tym, jak zaczęła się inwazja Rosji na Ukrainę, stwierdzono, że te produkty można wypuścić w Europie. Mając ogromne doświadczenie w postaci sprzedaży de facto rebrandowanych produktów na D R we Włoszech, wiedzieli, jak działa rynek europejski i jak na nim tak naprawdę zbudować struktury. I to był strzał w dziesiątkę, ponieważ Omoda i Jaecoo przyjęły się w wielu krajach, sprzedają się doskonale za sprawą niskiej ceny i całkiem fajnego produktu, tak więc Chery zachęciło to, aby wprowadzić Chery, jakkolwiek głupio to nie brzmi. I choć wydawać by się mogło, że tak na dobrą sprawę marka matka powinna być wyżej pozycjonowana, to w praktyce Chery będzie pozycjonowane poniżej Omody i Jaecoo jako najtańszy produkt w całej grupie. I tutaj będziemy mieli do wyboru dwa samochody, Tiggo siedem i Tiggo osiem, a w przyszłości także Tiggo cztery. Bardzo przyjemne auta, które tak naprawdę będą wykorzystywały wszystko, co jest najlepsze w Omodzie i w Jaecoo, tą samą platformę, te same silniki, te same elementy wnętrza, tylko dostaniemy to w nieco bardziej praktycznym opakowaniu i w niższej cenie. Ponoć. G A C z kolei wprowadzi auta elektryczne, bardzo specyficzne wizualnie i myślę, że akurat te samochody mogą nie być bardzo interesujące dla polskiego klienta. Ale tu i ciekawostka, gdyż nie jest to ostatnie słowo tego importera, ponieważ za import samochodów G A C do Polski będzie odpowiadać grupa Jamil z Bliskiego Wschodu. I ona także na polski rynek ma wprowadzić ponoć markę Geely. Tak, Geely jako Geely wejdzie do Polski. I to jest ciekawa rzecz, ponieważ Geely na dobrą sprawę może powiązać swoje struktury między innymi z Volvo.
Mają tutaj już ogromną bazę, wiedzą i znają ten rynek, mają ogromną liczbę danych, więc wiedzą, jak je wykorzystać, aby zbudować odpowiednią ofertę dopasowaną do europejskiego klienta. A wiedzcie jedno, Geely w dużej mierze bazuje na dokładnie tych samych rozwiązaniach, z których korzysta Volvo, ale ma też wiele nowych technologii, które nie są dostępne w Europie, ale są już dostępne w samochodach oferowanych w Chinach. Czyli na dobrą sprawę Geely będzie miało auta bazujące na rozwiązaniach znanych z Volvo, ale potencjalnie w niższej cenie i w całkiem fajnym opakowaniu, bo auta są to dosyć ładne, ale będą też auta nowoczesne, elektryczne lub hybrydowe, których w Europie jeszcze nie ma. Tak więc to może być ciekawy miks i to może być marka, na którą warto zwrócić uwagę. A z tych, które wymieniłem wcześniej, cóż, tutaj lista jest bardzo długa i zacznę od moich faworytów. Jest to absolutnie subiektywny materiał i tego nie ukrywam, ponieważ miałem do czynienia z większością firm, które są dostępne w Polsce. Miałem do czynienia z wieloma produktami, jeszcze nie wszystkimi jeździłem, rzecz jasna, natomiast miałem okazję je obejrzeć, pomacać, podotykać i na bazie tego stworzyłem taki mój subiektywny ranking, bazujący też na tym, jak te marki działają i jakie mają szanse na przetrwanie. I tutaj bez wątpienia największymi liderami będą te marki, które mają też struktury mocno rozbudowane w innych krajach. Mowa tutaj na przykład o M G, które, nie ukrywajmy, w tej chwili radzi sobie świetnie, jest absolutnym liderem sprzedaży i naprawdę osiąga świetne wyniki. Tak więc nie dziwię się, że oni prą do przodu, rozbudowują swoje portfolio, rozbudowują sieć sprzedaży i na dobrą sprawę myślę, że niebawem będą w czołówce sprzedaży w Europie. I to nie jest żart, pokazują to wyniki z Polski. Zresztą zobaczcie sami, jak prezentowała się sprzedaż chińskich samochodów w kwietniu w naszym kraju. Tu pozwólcie, będę posiłkować się danymi z Samaru, które moim zdaniem są absolutnie porażające, ponieważ pokazują, jaką siłą stają się te chińskie marki. Po kolei, w kwietniu M G zanotowało tysiąc sto siedemdziesiąt pięć rejestracji, Omoda pięćset sześćdziesiąt pięć rejestracji, Jaecoo czterysta sześćdziesiąt jeden rejestracji, B A I C czterysta cztery rejestracje, B Y D trzysta dwadzieścia cztery rejestracje, Forthing siedemdziesiąt dwie rejestracje, a Leapmotor sto sześćdziesiąt siedem rejestracji. Natomiast jeśli chodzi o sprzedaż w Polsce, jeśli chodzi o ten rok, to M G sprzedało już cztery tysiące dwieście dwadzieścia cztery samochody, Omoda tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem, Jaecoo tysiąc sześćset sześćdziesiąt trzy auta, B A I C tysiąc dwieście sześćdziesiąt samochodów, B Y D osiemset pięćdziesiąt pięć, Forthing dwieście dwadzieścia sześć, Leapmotor dwieście dwadzieścia trzy, D F S K dziewiętnaście, a Xpeng dwanaście. Tak więc jak sami widzicie, są to naprawdę duże liczby, które doganiają już tych europejskich producentów, którzy są obecni od lat w Europie, którzy działają tutaj dekadami i którzy teoretycznie powinni mieć w małym palcu cały rynek, a jak się okazuje, przegrywają z nowicjuszami z Chin.
Dlaczego? To jest oczywiste, cena, cena i jeszcze raz cena. Samochody z Chin są po prostu tańsze, mają dobre wyposażenie, z reguły całkiem niezłe silniki, albo turbobenzyny jeden pięć, albo jakieś różne hybrydy, które są całkiem ciekawe i niezłe. Tak więc jak sami widzicie, wybór robi się dość intrygujący. I to jest ciekawe, bo jeszcze kilka lat temu wiele osób twierdziło, że przecież produkty z Chin to jest, za przeproszeniem, coś beznadziejnego, podróbka, rzecz niskiej jakości. Tak nam się to kojarzyło. I teraz spójrzcie, wystarczyło kilka chwil, aby Chińczycy zaczęli oferować coś zupełnie innego, a klienci przekonali się do tego w kilka chwil. Ja spodziewałem się, że Polacy z większą rezerwą podejdą do chińskich produktów, bo jednak mieliśmy pewne uprzedzenie co do napisu Made in China. Tymczasem okazuje się, że bardzo szybko łyknęliśmy to, co nam oferują i sprzedaż, jak sami widzicie, kwitnie. No ale dobrze, wracajmy do szczegółów. Kto będzie najlepszy? Obok M G myślę, że największa szansa na sukces i raczej na pozostanie na europejskim rynku i na polskim rynku będzie miała Omoda, Jaecoo i Chery. Czyli ta jedna grupa, która będzie oferowała szeroki przekrój produktów, a to nie jest ich ostatnie słowo, gdyż Chery chce wprowadzić na europejski rynek i też prawdopodobnie na polski jeszcze dwie marki. Lepas jest to całkowita nowość, produkt bardziej premium pozycjonowany nad tymi wszystkimi markami, które ma w tej chwili w ofercie, oraz Exlantix. Exlantix z kolei będzie całkowicie wydzieloną linią oferującej bardzo nowoczesne elektryki. Więc tutaj nie spodziewałbym się wielkiego sukcesu w Polsce, aczkolwiek nie sądzę, aby Chińczycy stwierdzili, że opóźniają premier Exlantix w Polsce, ponieważ będą chcieli tego elektrycznego tortu ugryźć jak najwięcej. Dalej mamy B Y D. B Y D troszeczkę przejechało się na swojej pierwotnej strategii, gdyż Chińczycy uznali, że w Europie będą sprzedawali głównie elektryki. No i okazało się, że nie zadziałało to nie tylko w Polsce, rzecz jasna, ale przede wszystkim nie zadziałało to nawet na rynkach, które elektrykami stoją. Tak więc B Y D zrobiło obrót o sto osiemdziesiąt stopni i stwierdził, że całkowicie zmienia swoją strategię, skupiając się głównie na hybrydach plug-in, a co jak co system D M I, który oferują, jest naprawdę udany. I to już widać w wynikach sprzedaży nie tylko w Polsce, ale przede wszystkim w Europie Zachodniej, gdyż w Niemczech i w Austrii sprzedaż B Y D rośnie ekspresowo, a naprawdę tych samochodów na drogach widzi się coraz więcej. A to nie wszystko, ponieważ w ofercie pojawią się kolejne produkty. Owszem, mamy małego elektrycznego Atto dwa, ale obok niego niebawem zobaczymy kolejne hybrydy plug-in, kolejne auta, które mają zapełniać różne segmenty, od aut kompaktowych przez klasę średnią, nawet takie samochody mają się pojawić w Europie. Tak więc niebawem gama B Y D będzie bardzo szeroka i będzie opierała się w dużej mierze nie tylko na elektrykach, ale właśnie na tych bardzo wydajnych hybrydach i one mogą namieszać na rynku. Do tego mamy tutaj giganta, który ma ogromne pieniądze, ogromne zaplecze, tak więc jeżeli rozbuduje już struktury, a buduje je centralnie, czyli tworzy oficjalne przedstawicielstwo w danym kraju, to jednak mamy dużo większą gwarancję tego, że ta marka nie zniknie z dnia na dzień, kiedy importer prywatny uzna, że jednak to się nie sprzedaje i musimy zrezygnować z tego produktu, bo po prostu przepalamy pieniądze na coś, co zupełnie nie budzi zainteresowania. Z firm, które mamy w Polsce, bez wątpienia przetrwa też B A I C i choć nie sprzedaje największej liczby samochodów, to ta sprzedaż jest stabilna, całkiem niezła, A ich moim zdaniem najlepszym produktem w tej chwili jest B A I C siedem, czyli ten większy S U V, który de facto miał być mniej popularny od B A I C pięć, a moim zdaniem już teraz go przebił, jeśli chodzi o sprzedaż. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, wygląda lepiej, jest praktyczniejszy, większy, lepiej wykończony i naprawdę robi solidne wrażenie. Nie jest idealny, ma swoje wady, aczkolwiek jak na chińskie samochody wypada całkiem nieźle. Co więcej, B A I C niebawem wprowadzi w Polsce też gamę tych fajnych terenówek, takich jak B J trzydzieści czy B J sześćdziesiąt, czyli aut uterenowionych, solidnych, które poradzą sobie w trudniejszym terenie, wyglądają naprawdę ładnie i są dosyć ciekawe. Czy one będą się sprzedawały jakoś rewelacyjnie? Nie sądzę, ale na pewno znajdą swoje grono odbiorców, tak jak kiedyś SsangYong z Rextonem chociażby. Tak więc myślę, że to może być atut tej marki w naszym kraju. Poza tym, jeśli chodzi o nowicjuszy z segmentu startupów, to tutaj bez wątpienia na uwagę zasługuje Xpeng i Leapmotor. Xpeng jest dość fajny, ponieważ oferuje zaawansowane technologicznie produkty w dobrych cenach, które szybko się ładują, które oferują naprawdę wysoką wydajność, jeśli chodzi o zużycie energii i zasięg, są świetnie wyposażone i dobrze wyglądają. Tak więc tutaj również mamy dosyć solidnego importera, ponieważ jest to grupa Inchcape, która od wielu lat działa w Polsce i od wielu lat działa w Europie. Tak więc też nie spodziewałbym się, że inwestowaliby w coś, w czym nie widzą potencjału. I tutaj, co ciekawe, myślę, że Xpeng, mimo że sprzedaje tylko elektryki, może znaleźć swoją niszę na rynku, ponieważ jest to ciekawa alternatywa dla Tesli, która traci siłę w Europie, traci siłę w Polsce, ponieważ te produkty, choć tanie, to już niestety są dość przestarzałe. Tesla ma fatalną krzywą ładowania, Tesla generalnie nie wyróżnia się w tej chwili już niczym specjalnym na rynku poza ceną i całkiem niezłym softwarem. I myślę, że Xpeng prędzej czy później może właśnie zająć jej miejsce, przekonując do siebie klientów naprawdę dobrym wykończeniem, dobrymi właściwościami jezdnymi i właśnie tą wspomnianą wydajnością, która robi świetne wrażenie. Miałem okazję jeździć tymi samochodami i moim zdaniem są bardzo atrakcyjne. Kolejna marka z tej grupy startupów to Leapmotor. Leapmotor z kolei ma bardzo mocne zaplecze w postaci grupy Stellantis, z którą stworzyło joint venture w Europie i to dzięki Stellantisowi pojawiło się na rynku. Stellantis zapewnił sieć sprzedaży, Stellantis zapewnił też sieć serwisowania, tak więc mamy tutaj gwarancję jakiegoś większego sukcesu. Co więcej, Leapmotor bardzo szybko się rozwija, buduje nowe modele. Mamy na przykład C dziesięć, która w tej chwili nie ma jakichś wybitnych możliwości, ma przeciętną moc ładowania, niecałe dziewięćdziesiąt kilowatów maksymalnej mocy, ale w Chinach na przykład właśnie zadebiutowała już wersja z instalacją osiemset V, która będzie ładowała się znacznie szybciej, a ma kosztować tyle samo lub niewiele więcej. Tak więc jak sami widzicie, Chińczycy bardzo szybko rozwijają swoje produkty. Niebawem zbudują też fabrykę w Europie, w Hiszpanii najprawdopodobniej, więc będą oferowali model B dziesięć, takiego kompaktowego suwa o dosyć wysokiej wydajności. Będzie ta C dziesięć, będzie C dziesięć R F, czyli z range extenderem, a to nie jest ostatnie słowo, gdyż w planach są też kolejne modele. I ostatnią marką, która moim zdaniem będzie takim czarnym koniem w tym zestawieniu, jest Geely.
Myślę, że Geely może wbrew pozorom być strzałem w dziesiątkę i może odnieść ogromny sukces, jeżeli dobrze zbuduje sieć sprzedaży, z bardzo prostego powodu. Otóż jeżeli uda się zbudować takie przekonanie, że Geely i Volvo to jest w zasadzie jedna rodzina i te rozwiązania są współdzielone między tymi samochodami, to wiele osób pomyśli sobie, ok, skoro Volvo jest cenione i jest traktowane jako marka premium, to czemu miałbym nie wybrać Geely, które na dobrą sprawę oferuje to samo w niższej cenie? To jest to, o czym powiedziałem wcześniej. I myślę, że jeżeli tutaj uda się fajnie wyważyć cenę i wizerunek tej marki, to naprawdę możemy liczyć na bardzo dobre wyniki sprzedaży. Ale tutaj wszystko jest w rękach grupy Jamil Motors, która ma być importerem tej marki w Polsce, przynajmniej tak na to wszystko wskazuje, ponieważ jeżeli nie uda im się zbudować dobrej sieci sprzedaży i przekonać właśnie klientów do tego, żeby spojrzeli na Geely z nieco innej perspektywy, to obawiam się, że mogą mieć trudności ze znalezieniem swojej niszy. A które marki budzą moje wątpliwości? Cóż, tutaj lista jest krótka, natomiast wyjaśnię Wam, dlaczego budzą te wątpliwości. Mowa tutaj między innymi o S W M, mowa tutaj o Bestune, mowa tutaj o Hongqi i mowa tutaj między innymi o D F S K. Tutaj wchodzimy na bardzo grząski grunt, ponieważ to są marki importowane przez prywatnego importera do Polski, który owszem, ma oczywiście dobre intencje i chce sprzedać jak najwięcej samochodów, no ale to jest biznes. Jeżeli biznes się nie spina, to nikt nie będzie inwestować pieniędzy w coś, co po prostu nie działa. Tak więc jeżeli sprzedaż którejś z tych marek będzie zbyt słaba, to jest niemal pewne, że prędzej czy później będzie pstryknięcie palcami i te samochody znikną z rynku. I to jest dosyć kluczowa kwestia, ponieważ te firmy nie są dostępne na zbyt wielu rynkach. Są dostępne na wybranych rynkach. Dlaczego? Tutaj wchodzimy w tematy homologacyjne, ponieważ aby samochód był sprzedawany w Europie, musi mieć odpowiednie świadectwo homologacji, świadectwo homologacji C O C. Ale chińskie samochody nie mają wszystkich rozwiązań, które są wymagane przez europejskich regulatorów. Nie mają na przykład systemu eCall niektóre. Nie mają też rozwiązań, które są z zakresu bezpieczeństwa wymagane już w nowych samochodach. Co w takiej sytuacji zrobić? Otóż tutaj wchodzimy w homologacyjne zawiłości, ponieważ są ścieżki, które pozwalają na ominięcie tej regulacji C O C i wprowadzenie samochodu na rynek. Mamy coś takiego jak uproszczona procedura homologacyjna, którą przeprowadza I T S. Mamy tutaj odpowiednie zwolnienia, mamy krótką serię, indywidualną listę, czyli generalnie różne formy obejścia tych regulacji, które pozwalają na w pełni legalne wprowadzenie samochodu na rynek. Tym samym mówimy tutaj o samochodach, które teoretycznie są w pełni legalne, ale w praktyce nie mają właśnie tej zgodności C O C, czyli nie spełniają wszystkich wymagań stawianych przez Unię Europejską, ale są dopuszczone do ruchu i tutaj nie ma żadnych jakichkolwiek przeciwwskazań związanych z rejestracją tych samochodów, z ich użytkowaniem w Europie, ponieważ nikt nie ma prawa się do tego przyczepić. Krótko mówiąc. Mam wrażenie, że w tej chwili w Polsce mamy do czynienia z gorączką złota, czyli z sytuacją, w której wiele firm wywęszyło fantastyczny biznes w chińskich samochodach i ściąga wszystko, co się da do Polski, ponieważ zdobycie homologacji nie jest trudne, a klientów wciąż nie brakuje. Tylko podejrzewam, że w ciągu najbliższych dwóch lat, Kiedy te samochody pokażą też swoją prawdziwą twarz, kiedy ujawni się kwestia awaryjności, dostępności części, serwisowania, wtedy myślę, że to grono zawęzi się do producentów, którzy budzą największe zaufanie i najlepiej radzą sobie na rynku. A kto to będzie? Uważam, że największe szanse na sukces ma M G, Chery, Omoda, Jaecoo, B Y D, BAIC, Leapmotor, Xpeng i Geely. To jest dziewiątka, która w mojej opinii będzie najsilniejsza, najlepsza i najbardziej warta uwagi. Dlaczego? Bo mają już sprawdzone struktury, mają tak naprawdę background i tło, które daje im przewagę w Europie i mamy tutaj struktury, które działają europejsko, czyli nie są to marki pojawiające się na wybranych rynkach, tylko rozwijające się na szerszej przestrzeni, co daje już jakieś zaufanie. Bo jednak jakby nie patrzeć, na przykład kwestia gwarancji jest kluczowa, a w tej chwili niektóre marki oferują gwarancję tylko i wyłącznie w Polsce, ponieważ w Europie ich po prostu nie ma. Tak więc jeżeli cokolwiek by się zadziało, nie wiem, z samochodem w Niemczech czy we Francji, nagle się okazuje, że zostajemy na lodzie, ponieważ nie ma tam sieci serwisowej, która by nam pomogła w sytuacji krytycznej. Co więcej, wciąż jest wiele wątpliwości związanych właśnie z częściami i z eksploatacją tych samochodów, ponieważ na przykład do wielu samochodów nie ma zamienników. Tak więc jak cokolwiek się stanie, to nagle się okazuje, że zostajemy tylko i wyłącznie z A S O, w którym ceny są wysokie. Ale to jest kwestia czasu, śmiem twierdzić, że i tutaj pojawią się oczywiście zamienniki, ponieważ wszystkie duże firmy wywęszą w tym kolejny biznes i będą ściągały bezpośrednio z Chin różne alternatywne części, które są tańsze, a prawdopodobnie będą takie same jakościowo. Jestem ciekaw waszej opinii na temat chińskich samochodów w Polsce, bo ja nie będę ukrywać, nie podchodzę do nich hura optymistycznie, natomiast one mogą wprowadzić pewną dobrą zmianę. A tą dobrą zmianą jest to, że wpłyną na europejskich producentów i przede wszystkim wpłyną na europejskich regulatorów w taki sposób, że zrozumieją, że klient w Europie potrzebuje samochodu przystępnego cenowo, ale nowoczesnego. Nie musi to być elektryk, może to być hybryda. Tak więc mam po cichu nadzieję, że ta cała sytuacja troszeczkę zmiękczy Unię Europejską, otworzy jej oczy na to, że europejski przemysł motoryzacyjny jest potęgą gospodarczą, jest naszą mocną kartą przetargową, której nie możemy się pozbyć, bo za chwilę po prostu zostaniemy skansenem, który będzie w pełni zależny od tego, co dotrze do nas z Chin. A tego byśmy bardzo nie chcieli. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno, czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia.